Żagwin, znany także jako aubrieta, to urocza roślina skalna, ceniona za swoje niewielkie rozmiary i obfite kwitnienie. Pochodzi z regionów południowej Europy, gdzie rośnie na skalistych zboczach, co czyni ją idealną do imitacji naturalnych skalistych ogrodów. Roślina ta tworzy niskie, gęste dywany zimozielonych liści, które wczesną wiosną pokrywają się mnóstwem małych, krzykliwych kwiatów. Barwy kwiatów żagwina wahają się od głębokiego fioletu, przez różne odcienie różu aż po białe. Kwiaty te nie tylko dodają koloru do ogrodu, ale także przyciągają motyle i inne pożyteczne owady, wspomagając lokalną bioróżnorodność. Żagwin jest często wykorzystywany do obsadzania murków oporowych, skalniaków oraz jako roślina okrywowa na zboczach, gdzie może efektywnie zapobiegać erozji gleby. Doskonale współgra z innymi bylinami skalnymi, takimi jak sasanka czy rozchodnik, tworząc barwne i niskopielęgnacyjne kompozycje. Roślina preferuje słoneczne stanowiska i dobrze przepuszczalną, niezbyt żyzną glebę, typową dla skalniaków. Mimo że jest odporna na suszę, w pierwszym roku po posadzeniu warto zapewnić jej regularne podlewanie, by mogła dobrze się zakorzenić. Jest to roślina wieloletnia.